Każdy zna Fiata sto dwadzieścia sześć P i też prawie każdy zna dziadową grę Maluch Racer dwa. Dlaczego ona jest dziadowa? O tym w tej recenzji.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Maluch Racer dwa to kolejna gra wyścigowa firmy Play, a gry typu Poldek Racer, Warszawka Racer, Maluch Racer jeden i tym podobne są w tym samym silniku i różnią się trasami i teksturami aut. A teraz co sądzi internet? Tym razem o wiele więcej. Gry online siedem na dziesięć, GameStar cztery na pięć, W P, P L cztery na dziesięć, Gry Gildia trzy na dziesięć, Gry zero dwa, P L cztery na dziesięć, a Precyl, P L trzy na dziesięć. Pozostawię bez komentarza. Główne menu wygląda całkiem ładnie, ale tylko wygląda, ponieważ nic tutaj nie mamy do roboty, jedynie tylko zmienić rozdzielczość i wyciszyć muzykę tak jak ja zrobiłem. Ale dlaczego? A chcecie słuchać disco polo i innego dziadostwa? Jeśli tak, to pozostawiam bez komentarza. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć kanciastą i brzydką grafikę oraz dźwięki skręcania jak przy paleniu gumy. Ale to nic, zobaczymy jak sobie poradzę na tej trasie. Ale co to ma być? Kto tworzył te trasy? Pewno jakiś debil z A D H D. Pewno też ta sama osoba zrobiła sztuczną inteligencję. Noż nie odpychaj mnie deklu, kurwa. Tak wygląda całe okrążenie, ale jeszcze nie skończyłem tej trasy, więc to mi zajmie jakieś od trzech do około czterech minut, ale nie to jest najgorsze. Podczas trasy nie zmieniajcie kamery, ponieważ wtedy możecie walnąć w przeszkodę ala samochód czy inny plastikowy metal. O ja pierdolę. A, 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 no i kurde znowu, ten samochód jest naprawdę dziwny i ciężko się nim prowadzi. A, a. I pewno myślicie, że już wygraliście mając drugie czy jakieś tam inne miejsce od pierwszego, a wcale nie. Musicie powtarzać jeszcze raz tą trasę.
Właśnie teraz widzicie, jak już drugi czy trzeci bądź raz jadę w tej samej trasie, czyli podsumowując, każda trasa pięć minut razy trzy i jeszcze razy trzydzieści, czyli ilość tras to wynosi. O ja pierdolę, wyłączam grę. A komu do diaska chce się przechodzić nudną grę, więc znalazłem w necie kota, nazywa się Grynio, wtedy odblokujemy wszystko. Minusem tego jest to, że musimy go wpisywać przy każdym włączeniu gry. Od razu dla zabawy włączamy tryb wyścig i wybieramy najłatwiejszą mapę, wybieramy najdziwniejszy samochód, a jest dużo rodzajów. Oczywiście zawsze wybieramy liczbę okrążeń jeden, ponieważ nie chcemy się męczyć. A rodzaje to wolny standard, szybszy weekend, jeszcze szybszy binokl, dalej pick-up, big sport, toxic, cabrio, sporting, experimental oraz najszybszy Red Thunder. Czas teraz na podsumowanie. Gra Maluch Racer nie jest najgorsza, ale też nie jest dobra, jest słaba. Jej pierwszorzędnym minusem jest nuda, kolejnymi minusami jest słaba grafika i dźwięk, niska grywalność, a jednym z plusów jest eksperymentowanie z maluchami, na przykład najszybsze w krótszej trasie, i t p. Więc teraz czas na oceny cząsteczkowe. Grafika jeden. Audio pół. Grywalność jeden i pół zawdzięczam trybowi wyścig i ogólna ocena jeden. Było bardzo słabo, ale nie było najgorzej. A w następnym odcinku gra Super Stunt Spectacular, czyli super słaba stantówka. Do widzenia.